Witam widzowie, chcecie Citizenka, mocy, dźwięki, wbijaj na Discorda w opisie. Miłego oglądania ci życzę.
Szczekasz coś tam, kurwo, a banda rozdaje karty. Nawet nie przeszkadzasz, no bo w łapie trzymam cztery asy.
Robi dobrze mama mi, ona starsza od jego taty. Ona skacze na mnie dziś, tak jak kangur z tej Kanady.
Ona skacze po mnie tak, jakby robiła stage diving.
Nie ma z tego lików, nic nie trafiło do taty.
To nie lody, loda, loda robi twoja żona. Poproszę dwie gałki, no bo z bandy wpadł tu ziomal.
Ona i ja, lewy pas, 300 na godzinę. Robię Tetrisa jak gaz, jak w adrenalinie. Ona i ja, lewy pas, 300 na godzinę. Robię Tetrisa jak gaz, jak w adrenalinie.
Nowa dziwka w każdym mieście, w takim, w którym nie byłem i w którym nigdy nie będę. Banger, nie jestem gangsterem, tylko kimś więcej. Uważaj na siebie, bo cię przejedziemy sprzętem.
Trzeba rozjebać kilku typów. Mięśnie bardzo szybko rosną od kilku zastrzyków. Bez kitu. Stolik VIP dla celebrytów.
Kilka modelek
i kilku bandytów. Bez kitu. Lubię, jak tańczysz na stoliku. Lubię, jak szpanujesz ilością plastiku. Bez kitu. Barbie dzieli towar w samym staniku. Dupę ma z Brazylii, a cycki z Meksyku.